Cześć, zobacz, jakie siedzisko do Yamaha Drag Star 650 zostało wykonane u mnie w warsztacie. Spójrz, to jest czarna skóra, jak widać fantastycznie się ułożyła, normalnie jak czekoladka. Jest to oczywiście ćwiekowane srebrnymi nitami do reszty motocykla, który oczywiście ma takie ćwieki, czyli ma krawat, ma tylne elementy, jakieś sakwy. To już oczywiście na motocyklu, co mi właściciel wysłał, żeby do tego pasowało. Tak się to prezentuje. Wszyściutko jest oczywiście z czarnej skóry. W środek standardowo wkład komfortu. No i podniesione to zostało w części przedniej, żeby tak naprawdę nie zsuwać się na bak, no bo wiadomo, tu i tam boli, ale tutaj podniosłem to na tyle i w tej pozycji mniej więcej będzie podróżował właściciel. Myślę, że będzie z tego bardzo zadowolony. Jeżeli oczywiście podoba Ci się tego typu siedzisko i chciałbyś takie, jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Wykonam dla Ciebie też takie siedzisko z taką modyfikacją. Oczywiście jest opcja z podgrzewaniem. Jest to oczywiście opcja dodatkowa, ale wszystko jest, że tak powiem, do uzgodnienia od koloru skóry po rodzaj szycia, kolor nici i wielkość kulki jest między 10 a 12 mm. Na razie to tyle. Dzięki za obejrzenie. No fantastycznie to wygląda. Na razie, cześć.